Witam wszystkich na kanale KARAŚ TEAM. Dziś będzie fotel Cuzo F2, czyli wózek transportowy. I wszystko pokażę od podstaw, jak robiłem i jakie wyszły koszty. Zapraszam do oglądania. Zestaw, z którego będzie składał się wózek, to jest, z tyłu mamy tutaj siatkę, bo tu będę chciał położyć pokrowiec. Na obecną chwilę tu powinny być wzmocnienia. Nie zrobiłem, być może tą siatkę w ogóle ściągnę. I pokrowiec z wędkami będę po prostu nosił na plecach. Kolejna rzecz to jest koło, nie wiem jaki to jest rozmiar, nawet 3,0, myślnik 4, 260 na 85. I tu jest, na tym kole nie ma, czy to jest od środka? Tak, od środka jest 4 PR. I 4 PR, czyli koło składa się z czterech warstw jakby. Tak wyczytałem w internecie i ważna kwestia będzie, czy to będzie koło polskie czy chińskie. Dam taki przykład, miałem przy taczce budowlanej, koło chińskie wytrzymało raptem 3 miesiące i było do wyrzucenia i trzeba było kupić nową dętkę i oponę. Polski producent do dzisiaj trzyma kilka lat. Tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, te koła chińskie niektóre są bardziej plastikowe niż gumowe. Tutaj będę musiał dopompować powietrza. Jest tak koło. I do tego mamy tutaj taki pełny wałek z nierdzewki w kształcie L-ki. W następnej kolejności łączenia. Czyli tutaj mamy jedną część. Tutaj dałem w środek jeszcze aluminium, bo był za duży luz i tak jest trochę luz. I tu będziemy mieli regulowane. Jeden i drugi. Pokażę na filmie. Tutaj mamy kielich. Później wkładamy w kielich i tutaj ostatnio byłem na rybach. I tu na pewno będę musiał też przewiercić. Myślę, że to wchodzi na styk, będę ciągnął. Nie, wyczepia się, jedynie mogłem pchać. Będę musiał przewiercić, też zabezpieczyć. I teraz zaczniemy to składać. Tutaj w tym wałku z nierdzewki mam wytoczony gwint. Można było to zrobić też tańszym kosztem, bo taki wałek z nierdzewki na internecie kosztuje 35 zł. Kupiłem jedną sztukę. Okazało się, że był krzywy. Tutaj zaraz pokażę może z bliska ładnie. Mamy zrobiony tutaj taki ze stożka, żeby lepiej wchodziło. Tutaj mamy na pierścieniu zegera. Z tej strony tak samo, pierścień zegera. Tutaj mi szwagier robił tak, to mi to szwagier ogarnął tą elkę. I tutaj wchodzi trochę ciaśniej, z tego względu, że widocznie łożysko było słabiej nabite. Już jest, bo praktycznie wymiary były takie same. Tu koło ładnie śmiga, tu już jest lekki ten, ale podczas transportu jest elegancko. Teraz zakładamy koła. Tu mam gdzieś przewiercone wyżej, tu gdzieś niżej, z tego względu, że zacząłem wiercić, o tu będzie widać nawet, zacząłem wiercić, wiertło złamałem, musiałem przewiercić niżej. Wyciągamy nogi.
Który będzie wyżej, to będzie ten chyba. Nie, ten będzie wyżej, czyli to koło pójdzie tu. Musiał sobie najlepiej zaznaczyć, które koło z której strony. Jest gitara. Tak samo weźmiemy drugie koło zaraz. Zakładamy po kolei. Jedna rurka, druga rurka. Pasują otwory. Już mogę sobie skręcać. Tutaj kupiłem takie większe motylki, żeby to lepiej się nakręcało. Cena za 6,90. Sam był motylek. Uciąłem śrubę, dałem na klej, wkręciłem. Bo nie mogłem znaleźć gdzieś tam na internecie, żeby po prostu od razu zakupić takie już z gwintem te motylki, ale na pewno gdzieś idzie dostać. Tu trzeba było idealnie równo wiercić, żeby nie było za dużego luzu, bo wtedy będzie bardziej pracować jakby. O, tu muszę lekko skrzywić. Za chwilę. Tu, o, lekko skrzywić, żeby ładnie pasowało w otwór. Łatwiejszym sposobem by było dać po prostu rurkę trochę grubościenną, nie wiem, 2-3 mm i o jednym wymiarze. I wtedy było łatwiej. Ja dodatkowo nagwintowałem w środku tą nierdzewkę. Jest ważna kwestia, jak będziemy tu zakręcać przez ten gwint, trzeba idealnie przypasować gwint, żeby ładnie wchodziły te motylki. Ja nie wiem, czy dobrze przypasowałem, zaraz zobaczymy. O, już idzie, jest gitara. Jeszcze co mogę powiedzieć? Jak te elki wkładamy do samego końca. Do samego końca. I wtedy wiercimy, bo jeżeli gdzieś zostawimy trochę w powietrzu i będziemy chcieli później wkładać, to trzeba będzie w powietrzu tak samo celować. A tak do samego końca wkręcamy. Dobra, tu już mamy. Jeśli chodzi o koła, czyli tutaj środek, średnica 20 i tu tak samo przy kole, jak wkładamy we fotel, średnica 20 i tak samo średnica 20. Koła kupiłem na miejscu z tego względu, że nie wiedziałem, jak to wypadnie. Z tego względu, że nie wiem, jak to wypadnie, teraz nie wiem, czy nie pomyliłem tych otworów. O, jest dobrze, jest jeden otwór. Zaraz damy drugą. Jest drugi otwór. Jeśli chodzi o to, żeby dopasować do tego, nie wiem, czy będzie widać, w środku dałem tutaj po prostu, przeciąłem to na środku, o, nawet jest nawet trytytka, przeciąłem na środku, wymierzyłem sobie wymiar, skręciłem na dwie śruby, w środku jeszcze jest dodatkowa rurka jako wzmocnienie. Tutaj od węży, od wody na trzy trytytki. O, i tu jest trochę szerzej, z tego względu, za chwilę pokażę.
O, mamy. Że jak fotel odkręcę, będę mógł nawet tutaj. Chciałem trochę zwężyć, ale wtedy by mi się fotel tu nie podśrodku. Kolejne motylki. Szukałem takie oryginalne od tego. Od Cuzo, co są tylko z dłuższym gwintem. Tu jest motylek taki, on kosztował 2,50. To jest taki rancik i się trochę gorzej zakręca. W ręce się wrzyna. To jest praktycznie od Ogara w motoryzacyjnym za 2,50 za sztukę zapłaciłem. Mogłem tego nie wkładać jeszcze, bo coś teraz nie zeszło. O, jest dobrze. Przekładamy. Dajemy śrubkę, tylko bez żadnej podkładki. Kręcimy się. Zaciąga ładnie. Już mamy. Teraz damy drugą. Nogi gdzieś będę musiał dać i pokażę za chwilę z bliska. Mamy wózek transportowy. Za chwilę zapakuję swój cały sprzęt. Zobaczymy, jak to wypadnie. Na obecną chwilę mamy to niżej. Mogę dać nawet trochę wyżej ten uchwyt. Zrobiłem dodatkowe wiercenia z tego względu, że miałem taki pomysł, żeby to po prostu dać wyżej. Jakąś nawet roletkę zamontować czy coś, ale chyba nie będę tego robił, że jak będę siedział gdzieś tyłem do słońca, nie będzie słońce waliło w kark, albo po prostu jakąś czapkę z tym zabezpieczeniem, żeby po karku nie ten, żeby nie słońce jak było, żeby za mocno się nie opalić. Tak wygląda z bliska. Mamy tutaj pierwszy motylek, drugi i tu na tym kielichu zaraz będzie widać, o właśnie, w tym miejscu też będę musiał dodatkowo przewiercić. Teraz będziemy na ten kuzowóz pakować sprzęt, czyli pokrowiec, torba z siatkami, torba ze sprzętem, buty, jakaś półka i zaraz pokażę, jak to wszystko się zmieści. Zaczynając od pokrowca, pokrowiec od tej strony, bo tu za dużo miejsca nie ma. Następnie pójdzie torba z siatkami Robinsona, torba ze sprzętem, półka Jacksona, buty, Teraz to zabezpieczymy takimi gumami. Gumy pożyczyłem od Marka, bo chciałem sobie też kupić. Gumy dostępne w Brico. Kiedyś były. Teraz ostatnio patrzyłem, nie było. Te kolorowe mi się wydaje, że są trochę słabsze niż te tutaj. A zabezpieczamy tutaj od tej strony, żeby ten pokrowiec nam tu dołem nie wyjechał. Kolejną zabezpieczymy górą. Też górą nawet bym nie musiał, ale zabezpieczymy górą. Do fotela damy. Zabezpieczymy górą sobie ładnie. Kolejną zabezpieczymy właściwie tu na zewnątrz, żeby był ten haczyk. Zabezpieczymy tutaj. Do tej damy gdzieś wózek. Wózek możemy pchać albo po prostu go ciągnąć, ale mi się wydaje, że jak się ciągnie, to jest jednak wygodniej. Wszystko zabezpieczone. Pokrowiec mamy 40. Jeżeli byśmy mieli dłuższy pokrowiec, mógłby być lekki problem. Dlatego możemy sobie tutaj rozkręcić i po prostu podwyższyć. Patrzcie, gdzie jest ta rurka? Była. Mamy jedną, mamy drugą. Nakrętki od środka. Dokręcamy. I tu tak samo. Teraz mamy wyżej, nawet do wyższego pokrowca. Będzie jak znalazł. Teraz ten cały sprzęt rozpakuję. Tak, żeby miał rozpakowany, pokażę plusy i minusy i na koniec koszty. Jak tutaj wspominałem, siatka z tyłu na pokrowiec, nie wiem czy ona będzie. To jest siatka od filtra powietrza, od ładowarki. Tutaj może jeżeli będzie, to poprawię te trytytki. Tu pod spodem nie wiem czy będzie widać, o właśnie. Jest tutaj Ten motylek i tutaj teraz jest źle, ciężko, bo tu jest ta siatka, trochę wadzi. Może trochę, bo tutaj nie ma praktycznie gwintu w ogóle. Tu nie ma nigdzie gwintu, tylko to jest praktycznie wiertło dobrane do grubości tutaj tego motylka, nie? I tu praktycznie, o teraz tak wkręcam. I tu jest właśnie ta trytytka praktycznie na tym otworze. I trochę ciężko to jest właśnie to wyciągnąć. Kolejna sprawa, z tej strony już mam przerobione. Mamy tutaj tak samo ten motylek, ale tu w środku, tutaj widać, jest nitowkręt. Powiększyłem, zrobiłem większy otwór, bo oryginalnie jak się wkręciło, był taki luz. Żeby to się nie wyrabiało, dałem nitowkręta, zrobiłem większy otwór i to przechodzi praktycznie tutaj aż na wylot, nie? Zaraz pokażę. Teraz akurat fajnie się kręci, jest idealnie dopasowane. Bo jeżeli przykładowo, o, ładnie przechodzi, nie wiem, czy będzie widać. No to już mamy, nie widać, tu mamy, o, wychodzi. Tamten mamy do końca. Dobra, to za chwilę ten. I tak samo przerobiłem z przodu. Tylko z przodu właśnie, z przodu zrobiłem taki błąd, że nie zrobiłem idealnie w środku i to mi się wkręca tylko częściowo. I tego nitowkręta muszę usunąć i ponownie przewiercić, żeby to przechodziło tutaj na wylot, bo tutaj nie jest przewiercone na wylot. Z kolejnej strony tak samo przerobiłem. Tutaj praktycznie też bez gwintu. Jeszcze złapię ostrość. Też bez gwintu, tylko wsadzam tutaj normalnie tego. Zaraz pokażę może. Jedną ręką mi się uda to zrobić, żeby to było ładnie widać. O, kolany sobie przytrzymam. Wkładamy. O. Praktycznie nie ma żadnego gwintu. To jest też tak idealnie dopasowane, nie? To nawet nie powinno wylecieć. Kolejnym minusem trochę mam siedzenie pożarte. Kiedyś zostawiłem ten fotel Cuzo F2 w garażu i było wszystko dobrze, bo tutaj zacząłem ten wózek montować. Zacząłem ten wózek montować, ale później go złożyłem, schowałem na półkę i praktycznie 2-3 dni i tam trochę mi myszy pożarły. Teraz ustawię za chwilę. O, teraz ustawię za chwilę aparat na statyw i później jeszcze pokażę, jaki jest minus tutaj tego wszystkiego. Dosyć szybko. Bo ta siatka jednak tu trochę wadzi, z tą siatką będę musiał coś pomyśleć, albo ją po prostu całkowicie wyrzucę i pokrowiec pójdzie normalnie na plecy, tylko że jeżeli chodziłem w tych butach gumowych z tej pianki, akurat pokrowiec miałem tak do butów, gdzieś niekiedy jak chodziłem, to mi się odbijał się ten pokrowiec od tych butów. Już odkręcamy, to idzie ładnie, sprawnie, szybko. To już mam praktycznie wykręcone. I za chwilę zacznę składać.
Ładnie dopasowane to jest. Trzeba idealnie, a jeżeli gdzieś się gorzej kręci, to lekko sobie po prostu poruszać, żeby to lepiej szło. Już wyciągnąłem. Tą zostawimy. Dodatkowo na minus te śrubki, jak gdzieś teraz to wszystko rozkręcam, gdzieś muszę trzymać w kieszeni, tak myślałem po prostu z tyłu jakiś mały woreczek sobie przyszyć. Jak będę to rozbierał, to wszystkie te śrubki, te motylki, to wszystko do woreczka po prostu pakować, żeby tego nie pogubić. To tu zostawimy, to niech tak będzie na razie. Z przodu tą popuścimy. No i tutaj, tak jak mówiłem, tutaj nie wchodzi do końca, bo jest krzywo ten nitowkręt i ten gwint nie wchodzi do końca, tylko kawałek tu będę musiał poprawić. Teraz zaczniemy składać koła. Zaczniemy składać właściwie cały wózek. Więc proszę tak, możemy jeszcze oparcie złożyć. Dobra, idziemy. I teraz Wam pokażę zaraz, co się stanie, jak to złożę. I to jest właśnie tutaj minus, którego nie wziąłem pod uwagę. Czyli te koła by tu podeszły wyżej, ale tego nie obliczyłem. Dosłownie 2-3 cm, może 4. Wtedy koła podeszły wyżej i to by się ładniej i lepiej złożyło. Ale mi to nie wadzi, do samochodu się mieści. Jeżeli bym dał znowu koła trochę szerzej, to bym w samochodzie mógł mieć problem, żeby z boku pokrowiec zmieścić. O tak spokojnie wchodzi. Nie wiem, jaka to jest szerokość tych kół, ale na pewno właśnie na plus jest szerokość. Szerokością to też jest, to ma swoje plusy i minusy. Tu jest właśnie minusem zrobiłem to, że mogłem jeszcze trochę poszerzyć, by się ładniej złożył. Ale plusem jest na pewno to, że koła są tak szeroko i jest bardziej stabilny, czy jedziemy gdzieś w nieporównościach, czy jak tam. Miałem kiedyś od Marka pożyczonego NGT, też sam osobiście chciałem go kupić, ale niestety nie kupiłem, bo na tamtą chwilę nie było obecnych tych wózków, na tą chwilę już chyba są. Chciałem kupić, nie kupiłem i zacząłem ten wózek montować tak po trochu w garażu od tamtego roku i w końcu mam zrobiony. Teraz go rozłożymy z powrotem i zrobimy podsumowanie. Zrobimy podsumowanie. To lekko przykręcimy. Podsumowanie, ile to wszystko wyniosło. Jeżeli chodzi o koła, koła wyszły najdrożej, bo za koło zapłaciłem 58 zł. W internecie na pewno były tanie, ja nie wiedziałem, jak to wypadnie, dlatego kupiłem koła na miejscu. Tutaj ten wałek z nierdzewki, czyli ta L-ka, średnica 20, wchodzi w krzesło i tutaj tak samo jest 20. Zrobione to jest z jednej i z drugiej strony na pierścieniach zegara, wytoczone po prostu. Łatwiejszą opcją jest, nie musi być koniecznie wałek z nierdzewki, jakaś rurka grubościenna 2-3 mm, 20. Zrobić sobie takie też L-ki Tutaj po prostu zamiast tych pierścieni zegera przewiercić z jednej, z drugiej strony otwór, wymierzyć sobie i dać zawleczki. Czyli tak, koła 58 zł. Za te wałki nie płaciłem. Wcześniej zapłaciłem za jeden wałek. No to tam on był krzywy, to go wyrzuciłem i tak 35 zł. Liczmy 35 zł i koła 58 to mamy 93. Za te rurki tutaj, za te rurki, te całe tutaj, za te całe rurki, co są tu z tyłu, czyli ten cały uchwyt, zapłaciłem tak naprawdę 6,50, bo kupiłem te rurki na złomie. O, tu jest na pewno na minus, tu na pewno na minus jest lekki luz, ale jeżeli ktoś miał gdzieś tam jakiś dostęp, gdzieś też na złomie jakieś rurki, czy aluminiowe, czy metalowe, pod wymiar, całość, lepiej cały taki uchwyt gotowy, czy tam co na środku tak samo przeciąć, tak jak tutaj ja przeciąłem, na środku przeciąć, tylko ta część osobną, tutaj jedne w całości rurki. Czyli tu mamy 58, 35 to jest 93, 6,50 to mamy 99, 99, 50. I teraz wyciągnę. 99,50. Te motylki kosztowały 7 zł jedna sztuka, to mamy 14 zł, to mamy 113,50. I te motylki z motoryzacyjnego kosztowały 2,50, czyli mamy tak 1, czyli tak mamy 1, tu przyjdzie na pewno drugi, trzeci, czwarty, czyli 4 mamy i dodatkowo 4 przy fotelu. Czyli mamy po 2,50, 4 to jest 20 zł. No źle mówię, nie 4, tylko 8, bo 4 mamy praktycznie raz, 2, 3, 4 przy tym uchwycie i 4 mamy przy fotelu, czyli razem mamy 8, po 2,50 to jest 20 zł, czyli tam było 113, jak dobrze pamiętam, 50 i 20 zł, 133,50 wyniósł mnie koszt zrobienia takiego wózka. Robiłem z tego względu, tak jak mówiłem, że nie było tych wózków NGT i praktycznie to jest najbardziej potrzebne na zawody, bo niekiedy trzeba chodzić dwa razy. Denerwowało mnie to, człowiek później taki umordowany, można powiedzieć. Dlatego na ten fotel zmieszczę wszystko na raz. I myślę, że to było wszystko. Jeżeli chodzi o cenę, na pewno możemy się zmieścić 100 zł. Tak jak mówię, koła na pewno na internecie są tańsze, bo patrzałem. Tutaj zrobić po prostu z jakiegoś, nie wiem, pełnego wałka też gdzieś może na złomie poszukać, czy jakiś wał z jakiejś rurki grubościennej 2-3 mm. Tak samo tutaj i płacimy naprawdę tak o wiele niższe koszty. Tutaj byśmy mogli zamiast dać tych motylków zwykłą śrubę, klucz mieć ze sobą, czy tam po prostu nakrętkę skręcić tyle, żeby na dojazd na ryby i wystarczyło. Na pewno 100 zł jesteśmy w stanie się zmieścić. Z tą siatką nie wiem, co zrobię. Być może ją wyrzucę, bo tu mi trochę przeszkadza, żeby tu właśnie z tej strony odawać. Bo tu mam na styk przewiercone i być może to poprawię, żeby to lepiej wchodziło i tu też sobie dam na śrubę. A może siatkę zostawię. No trochę się ugina widać, bo tutaj też powinno być wzmocnienie, ale nie będę dodatkowo robił. Jeżeli czegoś nie będziecie wiedzieli, czegoś nie powiedziałem, można pytać. Na obecną chwilę Jestem zadowolony z tego, zobaczymy, jak to posłuży, jak wytrzyma właśnie tutaj ten uchwyt, bo grubość tutaj ścianek tego Cuzo F2, patrzyłem, to jest, sprawdzałem suwmiarką, to jest milimetr. Tutaj będzie podobnie. Milimetr, półtora milimetra może. Na tym kielichu mamy też pewnie milimetr, przypuszczam. Milimetr, może półtora milimetra, większej grubości nie ma. Jeżeli bym tutaj zamontował jakąś grubszą rurkę, to można było nawet do samochodu doczepić i tutaj by się z tym nic nie stało, chyba prędzej, żeby się fotel rozwalił. Koła muszę dopompować. I to by było na tyle. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, tak jak wspominałem, proszę pytać. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!